Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na serwerze. Dziś pogramy sobie na innym serwerze, tak innym. To będzie serwer, co ma Minecraft Party, co w tym serwerze są Minecraft Party. To nie jest serwer Minecraft Party, ale podobny, podobny. To jest właśnie ten polski serwer. Polski serwer, nasz polski serwer. Ba- bugi. Okej, już jesteśmy zalogowani. Wchodzimy tutaj. No i widzicie tutaj Minecraft Party. Minecraft Party. Okej. Okay. Zazwyczaj jest tak, jeżeli to się w ciągu takiej gry, co trwa, co nikt nie może odpaść. I musimy poczekać tu. Oczywiście, najlepsze zajęcie na świecie, czekanie. Teraz mogę się pobawić trochę sam. Za trzydzieści sekund będzie. Okej, już jest jaki... O Jezus! Cześć, typek. Ej, tu można się bić. Tu się można bić fajnie. O nie, zginę, zginę, zginę. Zginąłem jakoś. Za osiem sekund. G G. O kurczę. Hot T N T. Teraz jest Hot T N T, pewnie znacie. Hot T N T musicie znać. No i py. Pomocy! A. No co za typy. Ale się udało!
O kurcze! A było blisko. A było blisko. Było blisko tej wygranej, ale niestety za bardzo laguje mi przez myszkę. Wiecie co? Ja chyba sobie zdejmę gazetę. Ja gazetę sobie zdejmuję. Teraz mi jest trochę lepiej. Teraz mi trochę lepiej. Ja już staję sobie w najlepszym kąciku. Wiecie co? Albo nie. Okej. Już? Już. No co się przepychają? Przepychają się. O, już dwanaście osób. dwanaście osób jest. Tak jest, dwanaście osób. What? Ale... Nie. Okej. Dobrze idzie. Nawet. Nawet spoko idzie. Ty u mnie chyba nie spada. Wy, ty, fy. Okej. Okej. Dobrze idzie. Jeszcze sześć osób zostało. Jezu. Pchają się. Pchają się, co za typy. No, open inventory. Ty, ty. Ja prawie się zbagowałem. Prawie się zbagowałem. Już wygrałem. Już wygrałem. Tu, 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 wygrałem.
No, w piątce sobie pojedę.
Cześć,
Nie. Ale mi ladży.
Nie?
Ale mi ladży.
Nie wiem jak u ciebie, ale tutaj to po prostu ja nie widziałem drugiego budynku.
Kurczę, myślałam, że się uda. Ale ja tu szybko giną.
No.
Akurat szybko giną.
Ja
I nie mogę skakać.
jak ona tak przechodziła to górze, ona mówiła, a to taki może choroba, może gdzieś tam mogę gdzieś tutaj jakoś tam w inną stronę.
King of the Cheater. King of the Cheater, tak. Od Verteza. King of the Cheater. Kto dziś cheater? Kto dziś cheaterem jest? Jestem na podium. No może nie na podium, ale jestem na tabeli topki. Bo tylko jednego zbiłem. O kur...
Ale to nie od wczoraj.
Teraz już nie.
A coś się właśnie ktoś coś zmienili?
Ja cię! King of the Cheater! King of the Cheater! Kto dziś cheater? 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 Wiesz co? Wywalę cię. Wywaliłem już trzech chyba. I nie mają po pięć i tam po dwadzieścia trzy. On jest cheater! To jest King of the Cheater, mówię wam. King of the Cheater.
Kurde no.
Wygrałem, patrzcie, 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 wygrałem, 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 widzicie, wygrałem, wygrałem, widzicie, wy, widzicie, wygrałem. <laughs>
Wiesz, już mam wymalowane.
Wiecie co?
Dobra,
Co za typ?
ale to się to nie. Jak na tym wiesz,
<laughs>
Nie dopamiętałem, Tak. No. Słuchaj, ja wczoraj jeszcze sprawdzałem wieczorem, to tam może wysłali ten telefon, nie? Wysyłka już, także pewnie tam goście podjedzie. Ja i tak będę musiał jechać do Liroya, czy nie wiem, czy tego nie do Liroya, nie wiadomo. Też nie zabrakło. No kurwa, ile chcę. Nie, to nie przyjadę. A co to nie wiem, coś tam robili w tej nocy, czy nie?
To ja? Nie, myślałam, że to ja.
No no.
Karolek, jeden, dwa, trzy. Tak, to był Karolek jeden, dwa, trzy. Ja musiałam się skupić na tej minigrze.
Czy to kurwa do tego, kurwa. A ciekawe, czy to w ogóle to i w kontenerze.
No i tak. Okej.
No i to
O nie, jak? Jak? Masakra.
urządzenia?
Cały czas byliśmy na Minecraft Party. Tak, cały czas.
No. Ale ogólnie nie. Nie, odwrotnie, sorry. Ale oni są tak ja nie wiem.
Chyba ostatnia minigra i będziemy kończyć. Tak, jeszcze ostatnia minigra i będziemy kończyć.
A tu nie tak, naprawdę?
I tu zabłądziłem. Eee. Wow, prawie zbagowałem. Co? To są właśnie bugi, bugi tego. To są... To są właśnie bugi gry. O, to jest fajne, to jest fajne. Spadające bloki? Nie, to nie są spadające bloki.
A, to się
Są pękające bardziej bloki.
Leżeli czy...
Ty myślisz, że chodzi.
Szkoda, że nie słyszycie tutaj muzyki.
Też A M D jest chyba. Pewnie.
Ja biegam se po prostu na, na parkura. Mm, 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 mm. Na parkura sobie biegam.
Nie wiem, nie wiem, stary tam, ale tam wszystko mają to
Mm, mm, mm. Nawet długo się utrzymuję.
No dobra. Okej. To ja tam nie wiem.
Nie, spadłem!
O, o której to było? Tak też koło jedenastej?
No i tutaj dziś będziemy kończyć, tak. Tutaj dziś zakończymy Minecraft Party, no to... Cześć, no i do następnego odcinka Minecraft Party. Cześć, no i pa!